Mamo, a wiesz, że na pomidorowej śmietaną też można malować? <laughs> No właśnie. A mama mówi, synek, nie baw się jedzeniem. A ja, no patrz, mamo, rozetka tutaj w pomidorówce. Na jajecznicy też potrafię. <laughs> Szczypiorkiem.
Witajcie w kolejnym odcinku vloga, odcinek osiemdziesiąty pierwszy już, strasznie dużo. W dzisiejszym odcinku udaję się na targi gastronomiczne Eurogastro. Jeżeli chodzi o moją obecność na targach, to ja jestem przy stoisku POSBistro. Jest to wydarzenie, które wcześniej zapowiadałem, postaw na dowozy. Jak ktoś chce porozmawiać ze mną o moim doświadczeniu w kwestii dowozów, czy w kwestii jakiejkolwiek innej, to, to jestem dostępny po umówieniu się. Natomiast dzisiejszy odcinek będzie o targach gastronomicznych. Opowiem, na czym polegają, kto się tam wystawia. Generalnie zrobiłem sobie listę pytań, na którą postaram się odpowiedzieć.
Chińskiej Republice Ludowej. Natomiast jest to dość ciekawa propozycja z tego względu, że po raz pierwszy reprezentacja światowa.
Proszę bardzo.
Nie, to jest, przepraszam, bo to jest, to jest dla pana, a dla pana jest cappuccino. Dziękuję.
Dzięki.
Co? Ładne?
Ładne, ładne.
Robią wrażenie. To znaczy tak, my, szef jest z Holandii, pochodzi z Chin, e, ma tam fabrykę i właśnie produkuje te słomki, tak?
Aha,
Ale to jak gdyby gdzieś tam wchodzimy na ten rynek i jest ten. Tutaj mogę dać panu taki próbnik.
Zacznijmy od pytania, które bardzo często Was nurtuje i które lubicie, a mianowicie ile to kosztuje. Dobra, o dziwo dzisiaj nie wzięli ode mnie żadnych pieniędzy za parking, po prostu wjechałem, tak czy inaczej parking wczoraj kosztował dwadzieścia złotych. Paragonu już nie będę szukał. Jeżeli chodzi o sam wstęp do hali, do hali F, to jeżeli nie mamy żadnego zaproszenia, wchodzimy po prostu z ulicy. Kosztuje on sześćdziesiąt złotych od osoby, chyba za dzień, ale to zaraz potwierdzę jeszcze przy, przy samej rejestracji. Chyba że od któregoś z dostawców, którzy się będą wystawiali, dostaniemy zaproszenie. Wtedy możemy wejść za darmo. Ja mam akurat taką plakietkę, tak, także po prostu wchodzę. To może jeszcze na dobry początek wygoogluję opis, czym są targi Eurogastro. Okej, tutaj napisali, że obowiązuje rejestracja, trzeba albo zrobić to online, albo można na miejscu. Trzydniowy karnet kosztuje sto dwadzieścia złotych. A cena biletu dla osób, które się online zarezerwowały, zarejestrowały, jest o połowę niższa, czyli trzydzieści złotych za dzień. To nie jest tak źle. Aczkolwiek na stronie nie ma żadnego takiego trzyzdaniowego tekstu typu czym według organizatora są te targi. Także usłyszycie moimi słowami. Przypadkowe spotkanie. Znajomy chwalił frytki tej marki. Podszedłem do stoiska i się okazało, że przedstawiciel, który pięć lat temu nam złote karty do Makro robił, jako przedstawiciel Makro, a później jeszcze jako przedstawiciel Heinza, i się ze mną spotykał, to teraz pracuje w Aviko.
Albo Americano.
Dobra, udało mi się dowiedzieć odpowiedzi na kolejne pytanie. Plus minus z jakiego rodzaju kosztami wiąże się wystawienie podczas takich targów. I trzeba liczyć około sześćset siedem złotych za metr kwadratowy powierzchni, którą się zajmuje. Plus dodatkowe opłaty. Tam są opłaty serwisowe, opłaty przykładowo za to, żeby stoisko było narożne, tak jak te tutaj za nami. W sensie, żeby miało otwarte dwie ściany. Także tak, kupa pieniędzy. Wychodzi za wystawienie się kilkadziesiąt tysięcy. Ale podobno jest to opłacalne wizerunkowo, a może dla niektórych nawet i sprzedażowo. Następne pytanie. Kto wystawia się na targach? Jakiego rodzaju są to wystawcy? Są to wszelkiego rodzaju wystawcy, począwszy od branży hotelowej po branżę horeca. Są to dostawcy dla restauracji, są to też dostawcy dla dostawców, bo, bo przykładowo wczoraj nagrywałem e, słomki, słomki z nadrukiem papierowe, które produkowane są w fabryce w Holandii przez Chińczyka albo przez Japończyka, nie pamiętam. Oczywiście tutaj też była możliwość zamówienia, natomiast z tego co mówili, minimum logistyczne to jest paleta, około dwieście tysięcy słomek. Także przechodząc na takie targi jest zarówno możliwość spotkania się z dostawcą potencjalnym, który wam będzie dowoził jedzenie, przykładowo, nie wiem, Backstar, który mogę za chwilę pokazać, albo Farutex, z którego my czasem korzystamy do zamawiania kilku produktów, ale jest też możliwość spotkania się bezpośrednio z przedstawicielstwem producenta. Przykładowo gdzieś tam dalej widziałem stoisko Mlekowity, od której bezpośrednio nie, nikt nie będzie zamawiał jedzenia, natomiast to można sprawdzić, jaka jest ich oferta i oni, podejrzewam, wysyłają dalej do dystrybutora. Dobra, to kolejne pytanie, a mianowicie dla kogo są targi? Jak sama nazwa wskazuje, są to targi dla gastronomii, czyli dla właścicieli restauracji, dla właścicieli hoteli. No generalnie głównie przychodzą tutaj pewnie właściciele i menadżerowie w poszukiwaniu produktów oraz sprzętu. Dobra, jestem po swoich spotkaniach <clears throat> dnia drugiego. Trochę głos straciłem, bo jestem niestety dość głośno. Natomiast chciałbym teraz podsumować i odpowiedzieć na dwa najważniejsze pytania, które sobie zanotowałem. I tak, pytanie numer jeden. Po co w ogóle iść na takie targi? To ja bym tutaj rozróżniał dwie te kategorie osób. Po pierwsze, można pójść szukać inspiracji. Jeżeli przykładowo macie punkt, nie wiem, macie restaurację przy stacji benzynowej albo jakiś dobrze położony punkt Nad morzem przykładowo, to możecie znaleźć sobie produkt, że nie wiem, gotowe burgery, wziąć od kogoś franczyzę jakiegoś danego produktu albo jakiejś danej marki. Także jak dla mnie jednym z motywów, żeby właśnie udać się w tego typu miejsce, jest szukanie inspiracji. Nie mówię, że to może być to, to może być na, na, na temat sprzętu, na temat, na temat dostawców, w ogóle na temat produktu. Natomiast możliwość numer dwa, daje no pewnie być może większą możliwość skorzystania, jest udanie się w konkretnym celu. To, na co warto zwrócić uwagę, to jest duży chaos, są opakowania ekologiczne, na przykładzie opakowania, opakowania ekologiczne, pięciu dystrybutorów warszawskich, producent, producent jeden, drugi, trzeci, jest tego milion. Możemy tak sobie łazić, dotknąć wszystkiego i, i nie wiedzieć tak naprawdę, po co to robimy. Jeżeli chcemy rzeczywiście skorzystać z takiej obecności na targach, powinniśmy sobie, moim zdaniem, zaplanować naszą wizytę, co my chcemy naprawdę zobaczyć, co nas interesuje, czy interesują nas ceny, czy interesuje nas bardziej dotknięcie poszczególnych rzeczy i w ten sposób, jeżeli ustalimy, że chcemy opakowań jednorazowych, to idę i oglądam, który z dostawców ma opakowania, które mi będą pasowały pod kątem rozmiaru, mogę sobie podotykać. Jest to o tyle na plus, że wszystkich tych dostawców mam w jednym miejscu i jak sobie dobrze rozplanuję, w którym miejscu hali oni się znajdują, to mogę wszystkich obskoczyć w kilkanaście minut i, i poporównywać ich asortymenty. Natomiast nie nastawiałbym się, że cokolwiek związanego z ceną da się załatwić na takich targach. Bardziej, bardziej nastawiałbym się na dotykanie i oglądanie rzeczy, poglądanie tego, co jest oferowane, przetestowanie. Do... Także jak się przygotować do takich targów? Ja bym pomyślał o swoim biznesie, co naprawdę nas interesuje, zrobił sobie listę, a potem pod konkretne tematy stworzył listę wystawców, którzy będą obecni na targach. Znaczy tak poza wszystkim innym jest, jest to całkiem fajne wydarzenie, tak bym powiedział, trochę święto gastronomii, można sobie coś pooglądać, podotykać, popróbować, napić się miliona darmowych kaw z różnych maszynek. Znaczy pewnie przychodząc tutaj nie będziemy się nudzili, tak.